Сьогодні ми тримали кулаки, думали: ух ти, Макрон приїде, з Анджей Дудою два президенти поговорять, і ми почуємо щось дуже оптимістичне. Бо налаштування в Макрона ще з літа не змінилося, вони готові. Виконувати миротворчу функцію військами Франції, і він мав власне поговорити, щоб і е, військо польське теж було разом долучене для того, щоб е, тримати буферну зону після припинення вогню. Але перше, що ми почули від е, прем'єра Дональда Туска, польські війська не увійдуть до України навіть після припинення вогню. Чому не домовились? Тому що Ja скажу szczerze, Donald Tusk e, to jest człowiek, jaka nie robić nie lubi ryzyka. No tak, on nie nawet nie to, że jest europejski biurokrat albo technokrat, ale to jest jaka dużo obmezona swoimi działaniami i dużo bardzo, dużo dużo nie, Mien my znaliśmy, że bardzo to Olaf Scholz. My wiemy, że on zawsze swojej kinie, a tu pojawiają się... Scholz jedno, no, wiecie, wyjawia... Szolc... no, e, nie bez powodu, jakiejś siły politycznej w Polsce Tuska nazywają Niemcem, ale to, podajemy na bok, tu nie mowa nawet o tam nacjonalności, czy tam jakieś pochodzeniach, ale po prostu o jakichś u Donalda Tuska Chodzi zresztą na zachodnią politykę, a nie taką politykę, jak bym powiedział, z takim słowiańskim duchem, o tak. On jest bardzo wyważny, on jest bardzo i on nie będzie tego robić, mm, bo w polskim społeczeństwie ta myśl nie jest popularna, żebyśmy wysyłały wojska gdziekolwiek, a szczególnie w Ukrainie, jak zaraz. Тому ну, він але мертв... Мертв... Разі того Пане мертв. Марко, але коли був Ірак, антисадамова коаліція, то польські війська теж були, і українські там були, і якось було. Тобто це тепер не попередає. В Афганістані, так, і в Афганістані, та, і, в Афганістані і, і в Косово, і так далі. І, так далі, і, і в Югославі, в різних частинах світу, а навіть в Африці. Але тут ні, тому що. Przygadajcie sobie słowa polskiego no, wiceministra, Zóryja Dutowska, ministra cyfryzacji, pana Gawkowskiego, jaki e, wystąpił i powiedział, że Ukraina robi wszystko możliwe, żeby wciągnąć nas, Polskę, w wojnę z Rosją. To oczywiście bo to tak naprawdę Rosja robi wszystko, żeby wciągnąć w wojnę jakieś krainy NATO. No, można w szklanku do połowy pustu e, pokazać, że ona z połowy pusta, tak? I on to zrobił, I jego prawo, ale tu Donald Tusk nie zasługiwał tego. Mhm. Nikt od e, tych, e, no ja bym powiedział, trudnych wypowiedzi, a kto jak to minister cyfryzacji w Polsce sam dobrze znajesz, że my mamy po 200, po 300 atak e, na naszą infrastrukturę e, w miesiąc z Rosyjskiej Federacji. E, krytyczną, hmm. budziakową, bankową, energetyczną i tak dalej, i tak dalej. No To tak. jak to, ale małby się kto się wciąga tu w I mamy mu ten case... też sobie te ci, ci ultimatum Sikorskiego, naszego mm -hmm. ministra obrony, Kosiniaka-Kamysza i tak dalej, i tak dalej. To pokazuje, że nastroje w społeczeństwie są takie i polityki zależni od tych nastrojów.